Okej, skończyliśmy naszą eksperkę. Tak wygląda mechanizm na górze. Skończyły nam się bloki, które wcześniej robiliśmy, ponieważ przypadkowo zrobiliśmy o jedno czy dwa piętra za dużo, ale to nic nie szkodzi. Mm, Sobie zobaczymy z takiej perspektywy. O, to wygląda tak. Dość dużo się tych stworków nam robi. I one wszystkie są tutaj. A! Ojejku. No i dobra. Hej. Zajmę się tymi stworkami. Chciałem tylko pokazać, jak to wygląda. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!